Wyschło wszystko, ale jest zarąbiście matowe. Słychać? Jak się zaczepia o palce, to nie jest... <laughs> Wyszedł mat, trudno. Wyszedł mat, to jest brudne, ale to jest lakier płaski. Zaraz zestawimy to <laughs> czarny mat z nie do końca czarnym. Mniejsza o to w tej chwili. Już ściągam z koziołka, mocuję dwa kierunkowskazy i owiewka powinna zaraz wskoczyć tutaj. Przymierzam tą uszczelkę. Tutaj jest bezbarwna, trochę się rzuca w oczy. To zależy. Na razie ją przymierzam, uciąłem tutaj, żeby po prostu nachodziła na zbiornik paliwa. Nie wiem, czy ją przyklejać, czy nie, przykręcę, zobaczę. Utnę też z drugiej strony i będę wiedział, czy się będzie trzymała zapierając o zbiornik po prostu i będzie wtedy izolowała tutaj zbiornik przed jakimiś otarciami i zasłoni może tą rdzę. Czy ją też będzie trzeba klejem przykleić do krawędzi. Troszeczkę fajnie by było, gdyby to była czarna, ale ostatnia była jedyna taka dostępna, więc nie narzekam, tylko przymierzam kierunkowskazy, czy nie są zbyt, zbyt do dołu. O, ten chyba można podnieść trochę kierunek, ale jeszcze nie siedzi owiewka w swoim miejscu. Tu przykręcone, tu przykręcone, z dołu też przykręcone. Guma, uszczelka zapiera się o zbiornik, o to chodziło. Brzydko to nie wygląda, ale też niezbyt ładnie. Tylko <laughs> nawet w kamerze widać, jaka jest różnica koloru mat, a lakier połysk. No jest spora i szczególnie wszystko się przyczepia, jak to mat. Wszystko się przyczepia, może to z czasem zejdzie, może z czasem w końcu pomaluję, tak jak mówię. Tutaj oczywiście jest duża taka przestrzeń pusta, to myślę, że jakieś naklejki sobie zaprojektuję. Zaraz kierunkowskazy troszeczkę do góry obrócę. I tak się czarnula prezentuje. Kierunkowskazy jeszcze przyłapię.
I zobaczę, czy wszystko działa. Do tego boczki skręcić, fotel założyć. Kierunkowskazy na miejscu, zróbmy test. Światła awaryjne. Jest. Mryga sobie, dobra. Więc można folijki odklejać. Fajne są te, bardzo elastyczne i bardzo małe. I LEDówki widoczne. Tak samo z tyłu można odkleić i jest fajnie. Ja tak sobie z panela tutaj miga awaryjne. Wyłączmy. No dobra, mamy lusterka, mamy kokpit. Sprawdźmy, czy mniej więcej wszystko działa. Światło postojowe. Nie, to jest światło postojowe. Tak, widać, że się pali. To jest światło drogowe, to jest drogowe, to jest mijania. To nam się zapala. To jest światło dodatkowe. H7 widać. To jest wentylator.
I tak jak mówiłem, grzane manetki mają pamięć. Tak jak zostawimy grzanie, wyłączymy zapłon, przyjdziemy, włączymy zapłon, będą pamiętały ustawienia. Dla mnie to jest nowość, bo nie wiedziałem o tym, nie pamiętałem albo po prostu nie wiedziałem, że tak jest. Więc tak się wyłącza. Dobra. Chyba wszystko działa. Motocykl jest ubrany. Można powiedzieć w całość. Zostało ustawić wysokość światła i teoretycznie można by było wyjechać z garażu. Satelitki. Sprawdzam, czy znalazło satelity. Znalazło. Dlaczego? Bo to jest włókno szklane, a to jest włókno węglowe. I tutaj będzie ekranowało. Nie wiem, gdzie jest antenka zamocowana, wewnętrzna. I zobaczymy w plenerze. Dzisiaj pada, jest pełno chmur. I tak to wygląda, ale znalazło satelity po chwili, więc nie jest tak źle. Kierunkowskazy są widoczne. Fajnie.
Fajnie. Światła chcę ustawić. To jest krótkie światło, to jest długie. Trochę na przestrzał tak świeci. A to jest H7. Sporo wspomaga, ale widzę, że H7 to jest tylko takie dodatkowe, właśnie o co chodziło, bo doświetlu. To jest długie, to jest krótkie. I szukam ściany, żeby ustawić teraz wysokość świateł orientacyjnie. Pada mokro, jutro może albo za parę dni wyjadę na ulicę, ubiorę się w kask i będę wiedział, czy prędkościomierz też działa, wskaźnik. Zaraz sobie zjadę do garażu, zobaczę, czy prędkość mi pokazuje jakąkolwiek. Prędkość jakoś pokazuje. Jaką konkretnie, nie wiem, sprawdzę to z wskazaniami z GPS-u. Nie dzisiaj, bo jest noc. Teraz postaram się tylko światła ustawić orientacyjnie. Skorzystam z tego, że jest noc. Co jeszcze? Co jeszcze mogę powiedzieć? Faktycznie kontrolka od biegu neutralnego troszeczkę mruży. To znaczy gdzieś tam jest jakiś styk i możliwe, jeżeli będzie mi to mocno przeszkadzało, będę musiał wstawić też rezystor podciągający do tej kontrolki, bo może to okazać się nieprzyjemne, aczkolwiek też tak jak w nocy, no to faktycznie ona jest za mocna, ta kontrolka. Wszystkie kontrolki w nocy są dość mocne. Jeszcze nie wiem, jak to będzie z kontrolką od długich świateł niebieska, ale zielona jest najbardziej odczuwalna, tak jak widać to w kamerze, tak samo widać to na żywo, że zielona jest najbardziej od neutralnego najmocniejsza, więc z tym będzie trzeba coś zrobić później. O! Temperatura sobie rośnie, zapala nam się to. <laughs> Zobaczcie, nie trzeba nigdzie nawet wyjeżdżać. Umyłem przed chwilą motocykl, wyjechałem tylko na chwilę, zawróciłem się, a teraz pada deszcz z piaskiem z Sahary, czyli już motocykl został ochrzczony piaskiem z Sahary. Jak zawsze, nie wszystko można zrobić naraz. Nie mam metrówki w tej chwili, mam w innych narzędziach metrówkę, więc nie ustawię sobie świateł, zorganizuję następnym razem metrówkę. Ubiorę się w ubrania, przyjadę się zrobić kontrolną jazdę na drodze i będę udawał się w kierunku badań technicznych. Wtedy mi na pewno powiedzą, czy jak te światła świecą i co jest dalej do zrobienia. Możliwe, że tarczę z przodu do wymiany to już wiem, bo jest strasznie duży rant, ale klocki są świeże, hamuję. I teraz będzie obserwacja wszelkich poprawek. Więc ja już parkowuję maszynę. Kolejny krok będzie ogarnięcie tego, bo to jest naprawdę bajzel.
Poukładanie wszystkiego, wywiezienie tych śmieci i zrobienie kapitalnego porządku, żeby mógł się odnaleźć, bo w tej chwili nie mogę się odnaleźć, szczególnie stół roboczy, aż mnie wzbiera na wymioty, gdy widzę. Oczywiście w twórczym ciągu to nie stanowi problemu, natomiast już po twórczym ciągu chcemy mieć czysto. To żegnam Was, trzymajcie się i do następnego.